Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj jest historyczny dzień i history... rozpoczęcie historycznego vloga, czyli przeprowadzki z mojego rodzinnego domu do mieszkania, w którym będę mieszkać ze swoim chłopakiem, którego widzieliście tysiąc razy na tym kanale. Za mną prawie już puste biblioteczka, prawie tak, tak, prawie już pusta biblioteczka. Nieważne. Zostały mi tylko te niebiesko-granatowe książki i książki dla dzieci. Reszta najprawdopodobniej tutaj po prostu zostanie. I na biblioteczce są książki w stylu książki, które będę czytać albo będę o nich mówić niedługo na kanale w podsumowaniu, albo już mówiłam, jak dodaję ten film. I inne pierdoły w stylu kubki i rzeczy do domu, takie bardziej już pierdołowate do wykończenia. Plan na dziś to ogarnąć ściany, czyli je zagruntować i pomalować. I tak, mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba. Nie wiem, czy powstaną dwa i jeden taki bardziej przenoszeniowy, remontowy, a drugi bardziej dekoracyjny i na przykład jeszcze trzeci film z układaniem książek na biblioteczce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko będzie się dziać w trakcie. Więc tak, mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. A tutaj, jak widać, są jeszcze książki. No i tu <laughs> zawalona prawie cała pogoda książkami z pustej biblioteczki. To tu są książki, które chcę czytać w sierpniu. Jeszcze na parę czekam. To są książki do podsumowania yy, lipca, tak? Lipcowy, lipcowy wrap-up. Yy, niestety część już popakowałam i nie mam wcale zamiaru ich wyciągać. Tu są rzeczy, które mogliście już widzieć na poprzednim vlogu, yy, czyli kubeczki, kubeczki, talerzyki, szklaneczki, ym, rzeczy, Boże, jak to się nazywa? Eee, gałki do mebli, kupione w T K Maxie i młynek do soli albo do pieprzu. I najważniejsza rzecz, czyli pojemnik na spaghetti, bo ja jestem człowiekiem, który żyje na makaronie. Ciuchy jeszcze są w szafie i myślę, że ciuchy po prostu zacznę przenosić, jak już w mieszkaniu będziemy mieć szafę. Jeszcze jej nie mamy, dopiero wczoraj kupiłam cztery biblioteczki z zastawkami. To będą dokładnie takie biblioteczki jak tutaj, czyli te duże szafki Billy z Ikei. Podlinkuję Wam je w opisie filmu pewnie. I do tego będą nadstawki, bo mamy wysokie mieszkanie. Dzień dobry, witamy się z Wami w naszym mieszkaniu. Jest tu jasno, Krzysztof. Może nie będzie tak tragicznie ze zdjęciami, jak, jak myślę, że może być. Zobaczymy. Tutaj jest Krzysztof. Krzysztofie, przywitasz się? Czekaj, bo w ogóle nie było na filmie. Krzysztof się wita. Będziemy malować ściany i Tak to wygląda aktualnie. Tam jest pokój spaniowy, <laughs> że tak powiem, tu jest kuchnia. Ale tak, generalnie za tymi, Boże, szybami, które teraz są zasłonięte, kiedyś było widać park, a teraz widać hotel. Co dzisiaj udało nam się zrobić oprócz y, pofarbowania włosów na biało? Zagruntowałam tutaj ścianę. Poszło mi świetnie. Y, I auto jedzie, więc tutaj strasznie głośno przy otwartych oknach. I pomalowaliśmy też pierwszą warstwę tych ścian tutaj. Generalnie jest no dosyć wysoko, jak mogliście widzieć na poprzednim klipie, więc jest ciężko malować i ciężko pokazywać cały kadr. Ale tak, tu będą stały biblioteczki. Taki jest plan. Tego nie będzie. Ten narożnik będzie, ale tutaj, tutaj gdzie stoję, chcemy mieć biurko w taką stronę, że będzie jakby Krzysztof, że będzie tak tu, o, i my będziemy po dwóch stronach siedzieć, a tam jest goła pani, którą trzeba zdjąć. Dzień dobry, słuchajcie, wczoraj był środa. Wczoraj była środa. E, mieliśmy malować, ale czasowo się nie wyrobiliśmy, bo Krzysiek pracuje i później, no, no po prostu nie było na to czasu. I co? Właśnie nagrałam recenzję Zaczytanej i Bestii, więc możecie wpaść na kanał, żeby posłuchać, co tam mówiłam. I tak, kupiliśmy wczoraj szafę, kupiliśmy wczoraj komodę. Dzisiaj z Olą i Bartkiem, którym bardzo, bardzo dziękuję za pomoc, będziemy montować biblioteczki. Yy, zostało nam jeszcze malowanie, tutaj dwie warstwy, a tutaj, bo jakby, ja muszę sobie wyobrazić pokój, a tutaj jedna warstwa jeszcze białej farby. No i tak, tak to będzie. Teraz czytam Full Disclosure i czytam Forever Interrupted y, od Taylor Jenkins Reid. To jest książka y, autorki Daisy Jones and the Six. To jest książka autorki Full Disclosure. Szczerze mówiąc, nie robiłam researchu, nie wiem, czy coś jeszcze napisała. Czy ja tu w ogóle mam zakładkę? Czy nie, chyba nie mam zakładki. Ale mm, przeczytam w jednej i w drugiej około dwudziestu stron.
Nie mam siły na czytanie wieczorem, więc tak jak czytałam w ostatnim vlogu, to nadal słucham e, audiobooka I'll Be The One. Więc to taki mini update czytelniczy. Tutaj mamy historię małżeństwa, które szybko się rozpada, bo chłopak ulega wypadkowi i umiera. To nie jest spoiler, to się dzieje w ciągu pierwszych dziesięciu stron. A tutaj mamy dziewczynę, która jest H I V pozytywna. E, tak, po prostu. I musi się z tym zmierzyć. Mm, coś jeszcze chciałabym wam powiedzieć? Chyba nie. Dzień dobry! Dzisiaj na moim kanale y, gość specjalny Lucjan. Lucjan i gość specjalny drugi, ale tak, jedziemy właśnie montować e, biblioteczki. O! Więc tak. stoimy właśnie na tle mojej pierwszej własnoręcznie zbudowanej biblioteczki.
Nie, przepraszam, najwięcej narobił się
Razem z moim pieskiem.
Majster.
To jest majster, tu jest majstrowa, tam jest majstrowicz, a za wami jest... Nie powiem nawet kto.
widz.
Więc tak, to jest pierwsza biblioteczka.
I u Karo się wydaje bardzo niska, bo to jest bardzo wysokie mieszkanie.
Tak.
Jeszcze będzie nadstawka.
I będzie nastawka i takie cztery. Znowu to zrobiłam.
<laughs> Masz, pochwal się na filmie.
Drugi raz. Drugi raz wydaje mi się, wydawało mi się, że składam dobrze, a myliłam się. O Jezus. Ciężko wyciągnąć.
I ty chcesz, dziecko, żebym ja to składała.
Stawki już prawie skończone, dokręca się sama, bo to jest człowiek bez twarzy. E, ostatnia nadstawka. Mamy generalnie troszkę krzywą podłogę, mm, więc był problem, ale już jest wszystko dobrze. Witam się z wami. Co zrobił Krzysiu dzisiaj? Krzysiu dzisiaj pomalował ściany. Jak widać, stoją tu biblioteczki. Eee, no. A ja właśnie y, myję kuchnię i byłam ostatnio na zakupach, ale y, nie było, bo strasznie mnie przybliżasz, a jestem cała upocona. Wiesz o tym? No, byłam na zakupach, kupiłam parę pierdół y, różowych, z czego Krzysiu jest przeszczęśliwy, ale tak. Dobra, to są moje wczorajsze zakupy. Czerwony durszlak, dwie miski, taką miskę bardziej w stylu sałatka i tu takie dwie małe i teraz o.
Kupowałam te rzeczy w Action i w Tedim. Boże, wyglądam jak siedem nieszczęść i dokładnie tak się czuję. Dzisiaj jest niedziela i było straszliwie gorąco. I my w tym upale. Krzysiu malował ścianę. Ściany właściwie, a ja ogarniałam całą kuchnię. Eee, pff, dzisiaj jest niedziela, to wczoraj byłam z rodzicami w sklepach. Eee, mamy we Wrocławiu takie centrum handlowe Marino. Mm, i tam są sklepy takie coś w stylu Pepco, coś w stylu Kik, które nazywają się Action i Teddy. I tam właśnie kupowałam rzeczy takie jak e, miseczki, te co mogliście widzieć właśnie, te niebieskie i te różowe. Jeszcze mam karafkę i jeszcze mam kilka innych rzeczy, które leżą tam i których dzisiaj nie wzięłam, ale normalnie czuję się, jakbym miała zaraz paść i nie wstać. Skończyłam czytać książkę I'll Be The One. Myślę, że opowiem Wam o niej dłużej w wrap-upie, albo może w odcinku kulturalnie. Jeszcze zobaczymy. A aktualnie czytam, o matko, Młyny Boże Jacka Leociaka. Ta książka zdecydowanie za długo leżała na mojej półce. Kupiłam ją z polecenia Rafała Hetmana dwa lata temu, rok temu i od tego czasu czeka i leży. A polecała ją też Jola Szymańska i, Raf- i Rafał, o Rafale już mówiłam, i Łukasz Talking Cloud, więc jestem jej bardzo ciekawa. Nie przeczytałam wiele, bo przeczytałam dwadzieścia siedem stron, ale po prostu teraz to chyba pójdę się wykąpać i wezmę coś na głowę i pójdę spać. Cześć, chciałam się z wami przywitać, bo, bo nie wiem dlaczego. Wczoraj <laughs> byłyśmy z dziewczynami, czyli z Olą i z Ines na marszu solidarnie z Margot. Właściwie to nie był marsz, tylko demonstracja, bo wszystko odbywało się w jednym miejscu, czyli um, pod komendą we Wrocławiu na Podwalu. Było wspaniale i wiem, że tylko trochę głupio mówić, że było <laughs> wspaniale, jeśli się wie, czemu w ogóle się tam było i czego sama sprawa dotyczy, ale nie wiem, mam w sobie dużo wiary, że Polska w najbliższym czasie stanie się po prostu normalnym państwem, który przestrzega praw człowieka. Po prostu. I tak, e, oprócz tego dzisiaj będziemy montować, co jakby ja jak o tym myślę, to mi się niedobrze robi, bo będziemy montować e, regał, w sensie szafę Pax, a ona jest ogromna i ma czterysta elementów. Jak o tym myślę, to naprawdę mi jest słabo.
Ale mamy zrobioną kuchnię, mamy zrobiony salon. Wiadomo, że tam mm, trzeba zrobić takie jakieś kwestie dekoracyjne w stylu poduszki, oświetlenie, no muszę ułożyć książki na biblioteczce. Natomiast jest to dla nas ciężki czas, bo Krzysiek ma egzamin z aplikacji za trochę ponad miesiąc i musi się do tego przygotowywać, więc y, na razie, jeśli chodzi o malowanie, to pokój ten taki, który będzie sypialnią i gdzie będzie też szafa, którego chyba Wam jeszcze nie pokazywałam, tam y, pomalujemy go po prostu we wrześniu albo w październiku, yy, no bo chcę, żeby Krzyśkowi dobrze poszło i żeby dostał się na aplikację, więc to nie jest w tym momencie priorytet. Tam będziemy, myślę, że już pod koniec sierpnia się tak wprowadzać już oficjalnie. To znaczy wezmę wszystkie swoje rzeczy, bo teraz ten vlog planuję, żeby poszedł na mój kanał w niedzielę i również w niedzielę jadę z rodzicami nad morzem na tydzień, znaczy nad morzem, nad morze na tydzień, więc mnie nie będzie i planuję tam nagrywać reading vloga, czy takiego ogólnego vloga z wyjazdu. I tak, dzisiaj właśnie będziemy montować e, Paxa i pokażę Wam, co zamówiłam ostatnio na Book Depot. Pierwsza z nich to właśnie to, tylko problem jest taki, że data oficjalna, która była na stronie i była cały czas na Book Depot, to jest premiera we wrześniu, natomiast premiera została przesunięta na pierwszego października, więc potraktuję to jako prezent na urodziny. Oj, co się stało? To ma być książka Own Voices autora, który jest transpłciowy, używa zaimków he, ale także they. Jestem tego bardzo ciekawa. Bardzo, naprawdę, bardzo. I druga książka to jest The Cat I Never Named. I to jest w ogóle ciekawa rzecz, bo ja nigdy w swojej karierze czytelniczej nie spotkałam się z książką, która opowiadałaby, z książką młodzieżową, która opowiadałaby fikcyjną historię, raczej fikcyjną. No byłaby taką powieścią młodzieżową, historyczną, która opowiadałaby historię woj- wojny w Bośni i Hercegowinie. A właśnie The Cat I Never Named jest taką historią, która ma dziać się... Musiałam sobie zmienić kadr, bo to miasto jest teraz właśnie no, w Bośni i Hercegowinie, tak, dobrze. I autorki, z tego co wiem, właśnie pochodzą z krajów tej ex-Jugosławii. Natomiast powiem Wam szczerze, że nie jestem pewna skąd, więc robię research teraz. Aha, nie dowiem się.
No to szkoda, a ta żyje na Florydzie, mhm. A druga, a druga, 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 wyszukaj. A druga właśnie urodziła się w tym mieście, gdzie będzie się toczyć e, akcja, czyli właśnie w Bośni i Hercegowinie. Jestem jej bardzo ciekawa i zdaję sobie sprawę, że y, to na pewno nie będzie dobra książka pod takim względem historycznym. No bo umówmy się, o wojnie w Bośni to, w Bośni to można napisać czterdzieści tomów non-fiction historycznego i jestem prawie przekonana, że takie coś powstało. Mm, bo to była wojna, każdy z każdym i właściwie ciężko jednoznacznie powiedzieć, co tam się działo, gdzie tam się działo, bo były nie dość, że zaangażowane różne państwa, to jeszcze te państwa dzieliły się na wyznania, bo na przykład jak byliśmy właśnie w Sarajewie, to tam spotkacie każde wyznanie. Jest bardzo dużo muzułmanów, nie wiem czy nie większość, ale jest na przykład synagoga, jest też dużo katolików, więc tam po prostu dzieje się bardzo, bardzo dużo. Po prostu mam nadzieję, że ta książka będzie historią o wojnie. Zdaję sobie sprawę, że mogą być jakieś uproszczenia, ale ważne w ogóle, żeby zakomunikować na przykład ludziom. Ta książka no, jest wydawana za granicą przez wydawnictwo z Nowego Jorku, więc w ogóle fajnie, że właśnie czytelnicy młodzieżówek dowiedzą się o tym i być może ta książka zainspiruje ich do zrobienia porządnego researchu. Pierwszy obiad w nowej kuchni i najpiękniejsza rzecz, jaką stworzył świat, czyli ta suszarka do naczyń. Jest wspaniała. A tam jest Krzysiu w samych majtkach, więc może oszczędzimy wam pokazywania Krzysia. Natomiast Krzysiu właśnie montuje komodę, a ja gotuję makaron. Tu stoi komoda, do której trzeba po prostu wsadzić szafki, jak ją już przeniesiemy. Tutaj będzie stała dokładnie za tymi drzwiami, a tu nie wiem jak je chwycić, ale są paksy. I będzie stał jeszcze jeden paks i ja chyba wyjdę po prostu z pokoju I nie, nie ma opcji, żebym Wam to pokazała, bo są za wysokie i tam będzie stał nasz materac. Na zakończenie tego y, vloga, bo to jest część pierwsza, właściwie końcówka części pierwszej przeprowadzkowego vloga. Kolejny vlog y, będzie już zawierał takie kwestie w stylu flat tour <laughs> albo generalnie pokazanie Wam dodatków, jakichś poduszek, oświetlenia i tego, jak to wszystko razem będzie wyglądało. Tak jak Wam mówiłam, ja w niedzielę wyjeżdżam na tydzień i mnie nie będzie, więc dzisiaj był właściwie przedostatni dzień, kiedy cokolwiek robimy. Zmontowaliśmy Paxa, to znaczy te obramówki, tak? Natomiast całą zawartość, czyli szafki, półki, musimy jeszcze zmontować, ale byłam dzisiaj właśnie jadąc do mieszkania na Ruskiej we Wrocławiu, gdzie jest sklep Pachnący Domek, gdzie pani ma świeczki, woski i inne wspaniałości. Przy okazji pani jest taką totalną wariatką, w sensie widać, że ona tam jest, bo to kocha, a nie jest tam, bo musi tam być. I pokażę Wam świeczkę, którą kupiłam. To jest świeczka z Village Candle, Sugar Plum Fairy. I ja taką świeczkę mam, gdzieś stoi tam sobie, ale jest tak cudna, że ja musiałam mieć drugi słoik, bo praktycznie w ogóle jej nie ma i nie no, ten zapach jest wspaniały. Co więcej, taką świeczkę zwąchała u mnie Marta, bestsellerka, i zakochała się i kupiła ją sobie. I bardzo lubię właśnie tą firmę, chyba bardziej niż Yankee, one mi bardziej pachną. Ym, I mają dwa knoty, co ja też bardzo lubię, bo ta świeczka się po prostu równiej pali. Ja już przerobiłam y, wszystkie rzeczy w stylu te takie nakładki i miałam oryginalne z Yankee. To dla mnie nie działa, a też nie chcę, jakby nie po to kupuję świeczkę za stówę, żeby musieć ją owijać y, folią y, aluminiową, żeby ładnie się grzała, tak? Jakby to nie ma sensu. Więc mam jeszcze cztery woski. Y, jeden to jest granat i ja jakby mam problem z czytaniem tej nazwy, natomiast y, Google Translate mówi tak.
Pomegranate.
Pomegranate? Bez sensu. Nie, ja jestem najgorsza, po prostu ja mam takie słowa po angielsku, których fizycznie nie jestem w stanie mówić. Uwielbiam ten zapach. Potem mam lawendę i cedr. Pachnie słodko, ale też świeżo. To jest taki bardzo typowo męski zapach, ale jest piękny. Generalnie y, ja lubię słodkie zapachy. Tak, lubię słodkie zapachy. Potem mam z Yankee wosk y, Autumn Glow i humidor tak zwany y, z Woodwicka. To jest najlepszy wosk. Możecie, w sensie dam wam tak u... Czy się wyostrzy, czy się nie wyostrzy, nie wiem. Może jeśli jesteście ciekawi, jakie zapachy lubię, albo szukacie jakichś inspiracji zapachowych, bo wiem, że w takim sklepie, jak wchodzimy po raz pierwszy, to możemy być przytłoczeni. Po prostu wypiszę wam te nazwy na dole, ale to jest Jak ja bym miała takie perfumy, to ja bym się nawet nie kąpała. Ja bym się nawet nie kąpała, ja bym tylko tymi perfumami się psikała, bo to jest coś pięknego, więc to są moje zakupy zapachowe. Ale słuchajcie, jest jeszcze druga część tego zamówienia, która wygląda tak. Cztery paczki z Book Depot. To jest w ogóle, to są w ogóle paczki, na które ja czekałam bardzo długo, bo ja czekam na zamówienia z Book Depot około pięciu, ośmiu dni roboczych, tak osiem, dziesięć dni to jest taki maks. Tak jak naprawdę poczta jest leniwa, teraz czekałam na niektóre piętnaście. Jedne zostały wysłane dwudziestego drugiego, drugie dwudziestego dziewiątego i obie, jakby oba zamówienia przyszły razem. I będę robić teraz dużo. Jest w końcu Loveless od Alice Oseman. To właśnie była książka wysłana dwudziestego drugiego lipca i przyszła dopiero dzisiaj, a dzisiaj jest który? Dzisiaj jest jedenastego sierpnia. Więc ona szła naprawdę dosyć długo, ma zagięty róg, ale jakby mnie te rzeczy jakoś tam, no nie przejmuję się tym zupełnie. Jest Loveless, ja o niej tyle gadałam, że chyba naprawdę nie chcecie już nawet tej książki widzieć. Yy, dalej mamy, podejrzewam, że w tej będzie książka dla Was na rozdanie. Tak, nie mylę się, jest w dobrym stanie, co mnie cieszy, czyli Parachutes. To jest książka dla Was. Niedługo zorganizuję rozdanie. Może pod tym filmem, jeszcze nie wiem jak to będzie. Potem mamy, już Wam mówię co. Mm, A Kind of Spark. To jest książka, gdzie y, nasza bohaterka y, ma być w spektrum autyzmu, z tego co kojarzę, i mają być wiedźmy i y, to jest coś, co ja jestem pewna, że przeczytam bardzo szybko, bo to jest książka middle grade, ma niecałe dwieście stron i bardzo ją polecała autorka The Paper and Heart Society, czyli Lucy. I ostatnia paczka jest jaki piękny e, paperback, taki wiecie, czyli e, Let's Talk About Love. To jest książka o dziewczynie, tak samo jak w Loveless, gdzie bohaterka ma być e, aromantyczna albo aseksualna. Nie wiem, dowiem się, mam nadzieję, jak przeczytam, ale cholernie się z tych książek cieszę i z tej dla Was również. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, z racji tego, że będzie jeszcze jeden taki vlog przeprowadzkowy, jeden, nie no, raczej, raczej jeden. Dajcie mi znać, co Wam się podobało najbardziej, czy mam na przykład czegoś nie nagrywać, bo Was nudziło, albo czegoś było za dużo, a czegoś było za mało. Generalnie yy, ten okres jest szalony i jest <laughs> gorąco do tego wszystkiego, więc czasami było po prostu ciężko zmobilizować się do wyciągnięcia aparatu, szczególnie że wracałam do domu, kąpałam się i leżałam gapiąc się w telefon, nawet nie czytałam. Przeczytałam dosłownie czterdzieści trzy strony Młynów Bożych, więc nie mam na jej temat nic do powiedzenia. Przesłuchałam, już wam mówię ile na sto... Miałam inwazję taty. <laughs> Przesłuchałam dwie godziny i trzydzieści pięć minut z jakichś siedmiu audiobooka książki A co wyście myślały? Spotkania z kobietami z mazowieckich wsi Agnieszki Pajączkowskiej i Aleksandry Zbroi. Słucham sobie aktualnie na Storytel i powiem wam, że ta forma jest ciekawa, ale y, myślę, że to nie będzie forma dla wszystkich, bo tutaj autorki całkowicie idą, y, są tłem. One nie wyrażają tu praktycznie swojego zdania, one tylko pytają, my nie poznajemy tych pytań, tylko same odpowiedzi bohaterek tej książki, czyli właśnie kobiet w różnym wieku z mazowieckich wsi. I żegnamy się tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!